Witam serdecznie, kochani. <laughs> Jestem Bogu bardzo wdzięczny za ten czas, który biorę teraz, żeby robić to nagranie. To jest nagranie, które będzie poświęcone artykułami z newslettera z listopada i z grudnia, dlatego że to jest dokładnie to samo, co mówię, po prostu podzielone na dwie części w tych dwóch miesiącach. Um, i, um, I też to jest okazja dla mnie, żebym po prostu zakończył rok jednym e, wspólnym artykułem, życząc wam już z góry w tym momencie szczęśliwego nowego roku <laughs> dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Jestem Bogu wdzięczny bardzo za ten cały rok i za to wszystko, co się działo. Dałem wam już nagranie, w którym tłumaczę mniej więcej o tych mm, rzeczach, które, przez które przeszedłem przez ten cały rok i dałem wam również mniej więcej kilka informacji o tej służbie, która się nazywa Słowo to Życie. Ale dzisiaj to chciałbym zakończyć nasz, nasz e, rok e, z, e, z e, kilkoma szczegółami, które są napisane w tych dwóch artykułach, bo w listopadzie mówiliśmy o um, e, przyczynach przekleństw w Biblii ogólnie i w nowym e, e, i w grudniu to i również daliśmy taki mocniejszy akcent troszeczkę o tych przyczynach, które są widoczne w Nowym Testamencie. Mówmy troszeczkę o tych, o, o, o tych rzeczach wszystkich. Um, wezmę kilka rzeczy z nich, dlatego że nie chcę dzisiaj mieć dużo czasu na wideo, chcę tylko kilka minut na tym poświęcić. poświęcić. Więc um, mówiliśmy o przyczynach, ogólnych przyczynach, głównych przyczynach nawet przekleństw w Biblii. Numer jeden, ten, który po prostu jest najbardziej groźny, najgroźniejszy z nich wszystkich, to jest bałwochwalstwo. Bałwochwalstwo to jest po prostu szczycie, e, szczynie, tak się mówi? Szczynie? Okej, powiem to inaczej. Bałwochwalstwo to czcić innego Boga. Tutaj nie chodzi tylko o to, żeby zastąpić prawdziwego na fałszywego po prostu bożka, ale to chodzi również o to, żeby dokładać do tego, albo dołączyć do naszego Boga po prostu innego. I bożki mamy mnóstwo. W, poza Kościołem, tak jak w Kościele. Albowiem w Kościele też potrafimy żyć tak jak ludzie ze świata. W Kościele też potrafimy mieć naszych, nasze, na, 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 naszych innych bożków, przez które po prostu życie w duchu jest bardzo mocno po prostu utrudnione. Biblia mówi nam historię e, upadku człowieka. I wiecie, co to tam jest po prostu mocno um, interpeluje, jest to, że bałwochwalstwo, czyli e, mienie innego Boga od, od tego, którego jest właściwy, był głównym powodem nawet upadku tych naszych pierwszych rodziców. Dlaczego? Dlatego, że diabeł przedał im takie kłamstwo, że jeżeli złamią prawo Boże, jeżeli złamią Słowo Boże, jeżeli zrobią na przekór tego, co Bóg im mówił, to oni nie tylko, że nie umrą, ale zostaną tacy sami jak Bóg. <laughs> Oni będą bogami. I myślę, że to jest ten główny powód, dla którego nigdy się nie opamiętali.
Nigdy nie przyszli po prostu przed Panem powiedzieć mu przepraszam. Myślę, że potem jak po prostu upadli, potem jak poczuli się absolutnie inni, to mimo tego, że było im źle, to nadal wierzyli po prostu, że w tym, że e, będą w stanie być bogami dla siebie. Nie będą już potrzebowali po prostu służyć Bogu właściwego, nie będą musieli być pod Jego władzą, będą mogli stworzyć własny świat, gdyby chcieli, będą mieli absolutnie sługom, sług, sługów swoich osobistych pod ich po prostu ręką. Staną się po prostu Bogiem. Diabeł przedał im kłamstwo, przez które sam upadł, bo on sam zapragnął absolutnie być czczony, tak jak Bóg jest. I zatem przyszedł z tą samą myślą, żeby im powiedzieć coś takiego, że jak zjecie zakazanego owocu, nie tylko, że nie umrzecie, ale staniecie się dosłownie tak samo jak Bóg. Kłamstwo w tym jest to, że oni już byli jak Bóg, bo Bóg stworzył ich w Jego podobieństwo. Bóg dał im już tak naprawdę e, e, tyle, co Jego absolutnie reprezentowało albo Jego przypominało w nich. Oni już byli podobni do Boga. Oni tylko mieli się rozwijać, oni mieli absolutnie e, e, się e, rozwijać na tyle, żeby poznać, kim oni są, rozpoznawać, kim oni są i używać tego na, na lepsze jeszcze i tylko wzrastać w swojej absolutnie boskiej, absolutnie e, boskim e, e, podobieństwie, które już po prostu mieli. Tak naprawdę, gdy diabeł im to mówił, to oni pomyśleli, że dopiero jak zjedzą ten owoc, że staną się podobni jak Bóg, jak Bóg, a już byli. Już byli, bo byli stworzeni na Jego podobieństwo. Więc e, w momencie, kiedy to zjedli, zanim, zamiast po prostu stać się Bogiem, to po prostu zdegradowali absolutnie e, z, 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 z natury, którą po prostu mieli wcześniej. I od razu czuli się opuszczeni przez Duch Boży. Bo śmierć duchowa jest właśnie to oddzielenie absolutnie pomiędzy człowiekiem i Bogiem. W momencie, kiedy upadli, w tym samym momencie Duch po prostu zstąpił. W tym momencie poczuli pustkę, która daje im zrozumieć, że są nadzy. Bo nagość, która się im objawiała, nie była tylko ta fizyczna, ona była najpierw ta duchowa. Bo tam pustka absolutnie się pojawiła i wtedy to równie fizycznie uważali, że coś po prostu nie jest tak. A ja jestem tak zaskoczony, że mimo tego, że zrozumieli różnicę pomiędzy ich stanem, ich życiem przed upadkiem i ich życiem po upadku, to nadal mocno trzymali się tą wiarą, że mogą być jak Bóg i nie chcieli absolutnie upamiętać przed Nim. Kiedy Bóg przyszedł zapytać Adama, Adama, co zrobił, dlaczego on to zrobił, to po prostu oskarżył żonę. Oskarżając jeszcze Boga przy tym, bo powiedział Bogu, że to żona, którą Ty, Panie Boże, którą Ty mi dałeś, to przez nią ja zjadłem ten owoc. Innymi słowy, gdybyś mi nie dał tej żony, to może po prostu bym nie był skuszony. A kiedy Bóg pyta żonę, ona oskarża, oskarża po prostu węża. W każdym razie żaden z nich się nie upamiętał. Myślę, że to było dlatego, że oni nadal mieli taką e, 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 nadzieję, że diabeł po prostu się nie mylił. I każdy, który wtedy po prostu upada, ofiarą kłamstwa, zbiera po prostu owoce tego, tego kłamstwa. I to jest naturalne. To już nie jest to Bóg, który ciebie bije, to po prostu naturalna konsekwencja rzeczy, w którym po prostu się znajdujemy. W każdym razie bałwochwalstwo było od samego początku upadku i bałwochwalstwo nadal jest dzisiaj. Cokolwiek, co zastępuje Bóg w twoim życiu czy w moim, jest obiektem bałwochwalstwa. I to zawsze przynosi po prostu ze sobą konsekwencje. Bo kimkolwiek byśmy nie byli, jeżeli w tym momencie otwieramy się na to, żeby czcić kogo innego niż Bóg, niż Boga samego, no to to będziemy zbierać tego wszystkiego, co tamta rzecz lub tamten, boż, boż, tamten Bożek będzie mógł po prostu nam dać. Istotne jest to, byśmy byli zauważyli, uważali przy tym. Dru- kolejna rzecz. O, Clementine przyszła. Ej, Clementine, jestem trochę zajęty, dobra? Hmm? Okej. Proszę cię. Daj mi chwilę. Dziękuję. Okej. Um, mm, kolejna rzecz, na którą chcę tylko malutki taki akcent jeszcze stawiać, to jest brak spłacenia e, dziesięciny lub po prostu wpłaty dawania ofiar w kościele. To też jest pewien rodzaj bałwochwalstwa troszeczkę, bo kiedy ludzie kochają tak swoje pieniądze, nie chcą absolutnie się dzielić, to stają się absolutnie ograniczeniem i, i przekleństwem dla samego Kościoła. Dlaczego to jest istotne, żebyśmy wiedzieli? Dlatego, że Bóg powołał nas do tego, byśmy reprezentowali Jego. On powołał nas po to, byśmy byli absolutnie Jego ambasadorami na świat. On powołał nas po to, byśmy budowali Królestwo Boże. My jesteśmy ciałem Jezusa Chrystusa, którego buduje to Królestwo na ziemi i które pozwala to Królestwo się rozwijać, się odnaleźć i które pozwala, żeby ludzie poznawali to Królestwo. To przez nas Bóg jest rozpoznawalny dzisiaj. I dlatego istotne bardzo jest to, byśmy zrozumieli, że gdy oddajemy swoje życie Jezusowi, to dajemy naprawdę to życie, nie tylko tym, kim jesteśmy fizycznie, ale to wszystko, co tak naprawdę utrzymujemy, to wszystko, co jest nasze, należy do Boga, to bo to wszystko, co jest częścią naszego życia, jednocześnie należy do Boga. Dlatego inwestując w Królestwo Boże, po prostu trwamy w tym życiu, które oddawaliśmy Bogu. To jest naturalna rzecz. W Starym Testamencie dziesięcina i ofiary były rozkazem, one były przekaz, przeka, przekazaniem. Ale w Nowym Testamencie już nie jest to coś, co Bóg po prostu napisał, byśmy musieli zrobić, ale to jest coś, co wychodzi naturalnie z miłości, którą mamy do Pana. Bo jeżeli kochamy Boga, to kochamy służyć, to kochamy oddawać, to kochamy absolutnie czynić to, co Bóg chce, byśmy czynili. I Bóg, inwestując w Królestwo, inwestuje przez nas jednocześnie. Dlatego istotne jest to, żebyśmy rozumieli, że z miłości dla Niego, to oddajemy Mu absolutnie to wszystko, co my mamy. Więc dawanie jest istotne. I to też odpowiada na prawie po prostu, na prawie e, e, um, sadzania i i zbierania, bo jeżeli sadzam coś po prostu, to mam zbierać jednocześnie z tego, z tego wszystko, co ja sadzałem. Istotnie jest to, nawet mówimy to również w tym nowym artykule w, w grudniu, że jak wsadzamy mało, to zbieramy mało i tak dalej. Istotnie jest to, byśmy zrozumieli, że to prawo jest po to, by służyć nam. A w momencie, kiedy my dajemy nawet Królestwo Bożym, to my inwestujemy absolutnie w Królestwo, w którym Bóg będzie mógł liczyć na nas więcej. I jeżeli Bóg liczy na nas jeszcze bardziej, to wtedy On będzie musiał nas błogosławić, po to, byśmy mieli, musieli mieć wystarczająco dużo na to, by błogosławić dalej innym. Jesteśmy powołani, żeby być błogosławieni i stać się błogosławieństwem i pozostać tym błogosławieństwem po to, żeby Królestwo Boże po prostu działało. Istotne jest to, byśmy to zrozumieli, więc to jest akcent, który chcemy na tym po prostu stawić. W grudniu mówiliśmy o tych przyczynach również z, e, obecnych w Nowym Testamencie i wtedy to mówiliśmy o, o, um, o tym, co mówi nam w Galacjan jeden, osiem i dziewięć, o tym, jak istotne jest nie głosić fałszywej Ewangelii. Bo w momencie, kiedy głosimy fałszywą Ewangelię, to przyciągamy na siebie po prostu przekleństwa. I jakie rodzaje przekleństwa? Ok, może, może nie powiem, jakie rodzaje przekleństwa tak naprawdę do końca, ale przyciągamy naprawdę na siebie różne po prostu rzeczy, które po prostu nam ukradną absolutnie to życie. Czemu? Bo Ewangelia jest dobrą nowiną Bożą. A w momencie, kiedy my ją deformujemy, innymi słowy, kiedy my ją psujemy, to zamiast dać coś dobrego, to dajemy coś po prostu złego ludziom. A wtedy to my stajemy się okazją do upadku dla wielu ludzi. A ktokolwiek jest okazją upadku, Chrystus to mówił, jest też jeden z tych przyczyn, przyczyn e, tam opisanych w, w artykule, że ktokolwiek staje się okazją upadku dla innych, biada po prostu takiej osoby, bo on zbier, zbierze absolutnie o wiele gorzej, o wiele więcej niż to, co po prostu dał. Lepiej dla tego człowieka byłoby nawet nie żyć, mówi Jezus Chrystus. Istotne za to jest to, żebyśmy zauważyli, że ta Ewangelia jest nam dana, byśmy byli źródłem życia dla innych. Ona nie jest tylko po to, byśmy żyli, ale również po to, byśmy stali się źródłem życia. Chrystus powiedział Samarytance, że jeżeli ona po prostu poprosi Boga o, o, o wodę, to po prostu daje, daje jej wodę, która stanie się źródłami, rzekami, w innych po prostu tłumaczeniach jest tak napisane, wód w niej, bo my jesteśmy powołani, aby być absolutnie źródłami prawdy, źródłami dobrej Ewangelii dla świata. Dlatego fałszywowanie tej Ewangelii jest naprawdę źródłem dużo, dużo, dużo nieszczęścia. I kolejna rzecz, na którą chcę też po prostu się troszeczkę zatrzymać dzisiaj jest, bo napisałem tam kilka z tych powodów, ale kolejna, na którą chcę się zatrzymać w tym momencie, panie, to jest um, E, uf, co to było, panie? Um, w tych wszystkich w Nowym Testamencie? Mm, tak, to jest kiedy Jezus Chrystus sam mówi do Tomasza coś podobnego. Mówi mu, um, szczęśliwy jest ten, albo błogosławiony jest ten, który wierzy, zanim on po prostu zobaczy. Wiecie, to jest istotne, byśmy zrozumieli, że Jezus Chrystus mówi dokładnie takie słowo jednocześnie, że um, przeklęty będzie ten, który będzie musiał widzieć, zanim uwierzy. I to przekleństwo jest bardzo istotne, bo wiara jest drogą, dzięki której życie Boże po prostu objawia się w nas. I kiedy wiara nie jest dosłownie dostosowana i że my musimy najpierw widzieć, zanim po prostu uwierzymy Bogu, to my blokujemy po prostu drogę do tego, żeby to życie Boże mogło się objawić w nas, bo Bóg działa przez wiarę. Świat duchowy jest dla nas światem po prostu nieznanym. I Bóg potrzebuje tej wiary, po to byśmy mogli odkrywać ten świat, bo bez wiary możemy mu się podobać. Nie dlatego, że przestanie nas kochać, ale dlatego, że nie jest w stanie tak naprawdę działać jak należy. Działa jakby chciał, spełnić się w nas jak On by chciał. To dlatego my mu się nie podobamy wtedy. Więc kiedy my oczekujemy najpierw widzieć, zanim uwierzymy, to my limitujemy tak naprawdę działalności wiary w naszym życiu i co za tym idzie? Blokujemy absolutnie samego po prostu wzrostu. Nasz, blokujemy sami nasz własny wzrost i blokujemy absolutnie dostęp do błogosławieństwa, którego Bóg ma dla nas. Dlatego istotne jest to bardzo, byśmy uważali i byśmy otwierali się na to, aby wiara działała jak należy. Musimy ufać Bogu. Musimy ufać Bogu i umieć absolutnie iść w Jego po prostu prowadzeniu, tak jak On nam mówi. Bierzmy Boga za słowo za każdym razem. Uczmy się naprawdę Mu ufać, zobaczymy, że warto, warto i warto. Kochani, chciałbym zakończyć po prostu ten malutki, to malutkie, malutkie nagranie błogosławieństwem, dlatego że wiem, że rok się kończy i że my rozpoczynamy coś nowego. Chciałbym was błogosławić po to, żebyśmy po prostu kończyli z dobrym akcentem, absolutnie ten, wszystki, to, ten cały mm, temat o przekleństwach. Wiemy, że jesteście powołani do tego, żebyśmy byli e, e, żywi i w obfitości. Zatem błogosławię Cię, bracie, błogosławię Cię, siostro, w imieniu Jezusa Chrystusa, po to, żeby życie Boże nigdy się nie kończyło w Tobie. Błogosławię Cię, abyś poznało, doznało, doświadczyło wiele głębiej niż po prostu sądzisz i marzysz. Błogosławię Cię w imieniu Jezusa Chrystusa, abyś był nie tylko błogosławiony, ale tak błogosławiony, po to, by stać się źródłem błogosławieństwa dla wielu innych dookoła Ciebie. Błogosławię Cię, aby dzieło Boże w Tobie świeciło, było absolutnie widoczne, absolutnie dostępne. A po to, żeby świat poznało, poznawał Boga w Tobie, poznawał również tego Boga dla siebie. Błogosławię Cię, bo jesteś powołany do więcej niż widzisz. Błogosławię Cię dlatego, że jesteś akurat powołany również po to, aby źródło życia było nie tylko poznawane, ale absolutnie doświadczone przez innych. Jesteś błogosławieństwem dla świata i błogosławieństwem dla Kościoła. Niech ten rok będzie wspaniały dla Ciebie i reszta Twojego życia dla siebie i dla Twojej rodziny w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen.
Dziękuję wam, kochani. Niech Bóg was błogosławi. W imieniu Jezusa Chrystusa. Amen.